Ćwiczenie tygodnia. Zapomniałem o tym wspomnieć na początku, ale oczywiście nie pominiemy tej stałej rubryki. W tym tygodniu zajmiemy się rwaniem siłowym ze zwisu. Najpierw powiem może, dla kogo jest dla to ćwiczenie, a może nawet bardziej dla kogo nie jest. Nie polecam tego ćwiczenia nikomu, kto ćwiczy wyłącznie sylwetkowo, bo to nie ma sensu. To ćwiczenie zwykle jest wykonywane na dość małych ciężarach, ze względu na złożoność techniczną i samą dro- długą drogę ruchu, jaką musi przebyć sztanga. Krótki czas pod napięciem mięśnia. Bez, dla takich osób byłoby to pewnie jedynie dobrym ćwiczeniem na kaptury i trochę na prostowniki grzbietu i tyłu uda. Ale są dużo lepsze ćwiczenia na to, więc takim osobom tego nie polecam. Dla osób ćwiczących pod siłę i masę to już jest jakaś alternatywa, choć zwykle traktowałbym wtedy to ćwiczenie jako rozgrzewkę przed ciężkimi ciągami czy przysiadami, bo nadal, jeśli chodzi o siłę maksymalną czy maksymalną masę, to ćwiczenie nie ma w sobie tak wielkiego potencjału. Więc komu polecam to ćwiczenie? Przede wszystkim osobom uprawiającym sport, lekkoatletykę, ćwiczenia, y, które wiążą się z dużym generowaniem siły, takie jak powiedzmy pchnięcie kulą, rzut młotem, sprinty. No i również dla wszystkich, którzy ćwiczą sporty zespołowe jak piłka nożna, futbol amerykański, koszykówka czy siatkówka. Jak twierdzi wielu trenerów, jeśli zawodnik jest dobry w rwaniu, to prawdopodobnie też będzie bardzo dobrym zawodnikiem na boisku, na bieżni. Dlaczego tak jest? Jak powiedział pewien kanadyjski trener Pierre Roy, trener ciężarowców, rwanie to praktycznie podskok ze sztangą. I tak rzeczywiście jest. Pierwsza faza rwania, może teraz omówimy trochę, jak to wygląda, jak powinno wyglądać. Zaczynamy ze zwisu, tak będzie łatwiej. Trzymamy sztangę szerokim uchwytem. Yy, opuszczamy ją, wypinając do przodu klatkę, yy, spinając łopatki, całe górne ciało, górna część ciała jest yy, usztywniona, lekki łuk yy, w odcinku lędźwiowym. Opuszczamy do kolan. Yy, I teraz najważniejsza sprawa. Po angielsku to się nazywa triple extension. O co chodzi? Żeby wyprostować wszystkie trzy stawy jednocześnie w jak najszybszym tempie. To tak właśnie jakbyśmy skakali. Począwszy od kostek, od stawu skokowego do kolan i bioder. Wszystkie te stawy prostują się jak najszybciej, tak jakbyśmy skakali właśnie. Potem robimy bardzo dynamiczny shrug z sztangą, czyli tak jakbyśmy chcieli kapturami nakryć uszy. I wtedy sztanga już sama dostaje takiego pędu, że wystarczy Prowadzić ją blisko ciała, bo to jest też ważno, bardzo ważna sprawa, żeby prowadzić sztangę blisko ciała w każdym momencie rwania. Sztanga idzie do góry, robimy lekki podsiad, bo to rwanie siłowe, nie robimy tego do pełnego przysiadu. Wyłapujemy sztangę, prostujemy kolana. Wydawałoby się proste, takie proste nie jest. Od czego zacząć? Nie polecam zaczynania od razu od rwania, bo to dość skomplikowane. Shrugs z podskokiem. Pierwsze ćwiczenie, które zresztą zobaczycie niedługo na filmiku, jaki zaprezentuję. Mamy tak samo jak do rwania sztangę, opuszczamy ją lekko do kolan, tak samo jak do rwania i robimy to triple extension, wyprost we wszystkich trzech stawach shrugsa, ale nie pozwalamy sztangę iść do góry, blokujemy ten ruch. To jest pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie, high pull, czyli wysoki ciąg e, uchwytem rwaniowym. Tak samo jak e, shrug z wyskokiem, tylko że pozwalamy sztandze e, automatycznie, jeśli zrobimy to triple extension, zrobimy shrugsa, sztanga pójdzie wysoko do góry. My pozwalamy jej iść wysoko do góry i to jest właśnie e, ciąg, rywa, wysoki ciąg rwaniowy. Udało się. Jeśli to już opanujemy, sztanga będzie iść dość blisko ciała, ruch będzie dla nas naturalny, to wtedy możemy już zacząć prawdziwe rwanie. Co jest jeszcze ważne? Wszyscy zawodnicy na wysokim poziomie to wykorzystują. Kiedyś to było niedozwolone, żeby sztanga odbijała się od ciała w trakcie ruchu, ale teraz y, można i to jest bardzo pomocne i pomaga w podnoszeniu większych ciężarów. Jeśli sztanga będzie prowadzona blisko ciała, będzie cały czas szorowała po udach y, i jak dojdzie do bioder, zrobimy ten pełny wyprost, to w momencie wyprostowania biodra sztanga będzie w tym miejscu i biodro tak ją odbije, że ona w automatyczny sposób nabierze dodatkowego pędu do góry, bo po angielsku trenerzy nazywają scoop. Może jak byliśmy młodzi, bawiliśmy się w taką grę, turlaliśmy coś po przedramieniu i podbijaliśmy łokciem. To jest właśnie scoop. To jest nasze biodro, robimy wyprost biodra, sztanga jest tutaj, odbija się do góry. Mamy rwanie, więc polecam to ćwiczenie wszystkim sportowcom, wszystkim, którzy zależy, wszystkim, którym zależy na dynamice, eksplozywności, szybkości generowania siły, jak również sile pliometrycznej, czyli reaktywnej, ponieważ przy tym ćwiczeniu, jeśli robimy już pełne rwanie, również to, ta siła występuje, uczymy się wykorzystywania elastycznej energii. Dziękuję bardzo.
Marcin Zawiedziony świetna robota.
Jump, tak?
Oczywiście.
To no, no, tego wyjściowo to jak jest. Przyszedł, słaby. Który to drugie trzydzieści? To ja już tego Roberta.
Kochać to znaczy o kimś marzyć, kochać to znaczy o kimś śnić, kochać to znaczy komuś wierzyć, kochać to znaczy trochę żyć. To znaczy warto było, o tym dzisiaj. Pozdro na początku wykładem osiem jeden cztery dwa czterdzieści dwadzieścia dwa.
Nie wiem, ale ale...
Proszę, proszę, prawda
Nie, ale nie najgorzej, nie wiem.
Leży, wyjdź z kadru.
Nie tak
Dzisiejszy wykład będzie poświęcony samodzielnemu układaniu treningów. Może ktoś Ci powiedział, nie układaj sam sobie treningu, bo to czerwony szlak dla zawodowców, nie wchodź tam, bo sobie nogi połamiesz. Rzeczywiście na początku tak jest. Jeśli ktoś ma dość małą wiedzę, zaczyna trenować, najlepiej zrobi, tak często właśnie ludzie robią, jeśli zaczyna od gotowych treningów już bardziej doświadczonych osób lub... No właśnie, tu jest niebezpieczeństwo. Treningi z internetu nie zawsze są dobrze przygotowane, nie zawsze są dobrze zbilansowane, jeśli chodzi o odpowiednie parametry, ale o tym będziemy mówić później, jak dobrać te parametry. Więc wiąże się z tym pewne ryzyko. Są pewne osoby, które wiemy, na forum układają takie treningi, można na nich liczyć. Na początku korzystajmy właśnie z tego. Ale dlaczego warto wiedzieć, jak układać taki trening, ewentualnie jak go modyfikować do własnych potrzeb? Dlatego, że każdy ma inne własne potrzeby, własne, dlatego jeśli sam ułoży taki trening, na pewno będzie spełniał on jego oczekiwania, jeśli chodzi o priorytety, jeśli chodzi o poprawienie siły czy masy w konkretnych partiach mięśniowych czy w konkretnych bojach. Od czego zacząć, jeśli chcemy ułożyć trening pod siebie? Najpierw powinniśmy pomyśleć, ile dni mamy do dyspozycji i ile czasu. Jeśli nie mamy więcej niż dwóch dni do dyspozycji, czyli trenować możemy tylko dwa razy w tygodniu, jedyną rozsądną opcją jest tak zwany full body workout, czyli trening całego ciała na jednej sesji.